Teraz w sumie poczułem się częścią tego zespołu. Jest nowy trener, daje szansę grania, daje szansę na treningach, można się pokazać. Gra z takimi chłopakami tutaj, z takim doświadczeniem można naprawdę wiele się nauczyć. Najwięcej w sumie można wyciągnąć, jak się gra wspólnie mecze na boisku, to wtedy najbardziej można się zżyć właśnie z zawodnikami. Atmosfera jest bardzo dobra, tylko trzeba pracować. Jest mniej czasu na wszystko, mniej czasu na przyjęcie, na podanie, trzeba wszystko szybciej, szybciej, dużo szybciej robić. Trzeba się rozwijać cały czas. Najtrudniejsza jest ta taka presja, że można popełnić jakiś błąd, przez to cała drużyna, wszyscy pracują, a na przykład przeze mnie źle podam, może paść bramka i wtedy cała drużyna na tym traci. Ale pomagają wszyscy, podpowiadają, także wszystko jest dobrze.